Dzień dobry, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Dzisiaj już troszeczkę temat był omawiany, ale dotknę jeszcze raz tutaj kodowania, że tak powiem, obrazów poprzez tworzenie w mapie pamięci, w pewnym obszarze pamięci bajtów, które kodują konkretne jakby układy pikseli, bo to nie jest tak, że piksel po pikselu jest zapisywany jako zero i jedynki tylko. Spójrzcie na ten króciutki programik. Szczerze powiedziawszy, trochę boję się tego odcinka, ponieważ y, ciężko mi to wytłumaczyć i y, no mam nadzieję, że to jakoś pójdzie. Y, I co ja tutaj mam? Specjalnie użyłem grafiksu czwartego, ponieważ on charakteryzuje się no, niewielką rozdzielczością. W związku z czym te piksele będą duże i w miarę możliwości coś tam, coś tam się zobaczy. Poza tym mam pewną tutaj jeszcze graficznie przedstawiony odpowiednik tego, co się będzie zapalało na ekranie. Mam obliczony obszar pamięci, w którym jakby te połki po kolei będą jakby zapalać nam bajty całe na ekranie. Dlaczego mówię bajty? No bo są to właśnie znaki ośmiobitowe. I jak to działa? Tutaj mam pętelkę, spowolnienie, żeby to wolniej nam się rysowało i mam pierwszy połk, tak, S T, to jest ten właśnie obliczony początek naszego tutaj obszaru w grafiksie czwartym, plus dziesięć zrobiłem, czyli przesunąłem o dziesięć jednostek, żeby to nie było przy samym brzegu, przy samej belce, żeby troszeczkę lepiej to się nam oglądało. I mamy plus i, czyli będzie właśnie ten parametr i dodawany, to będzie najpierw zero, potem jeden, potem dwa, czyli następne połki od tego adresu S T plus dziesięć, potem S T plus jedenaście, S T plus dwanaście i tak dalej, i tak dalej, czyli kolejne połki. I jeszcze mam razy dziesięć. Dlaczego? Dlatego, że chcę, żeby mi się te połki zapalały w pionie, czyli krótko mówiąc, żeby przechodził do następnej linii, bo on wyświetlałby mi je jeden za drugim, tak? A tu jakby robię przeskok, tak? I, i stąd taka, tak to będzie wyglądać. Czyli pionowo będą mi się poszczególne bajty zapalać o wartości coraz większej, od zera do dwudziestu czterech. Czyli połk na przykład tutaj ten S T plus dziesięć plus i razy dziesięć, tak? Będzie przecinek zero, potem przecinek jeden, przecinek dwa i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, jak to po prostu wygląda. Na razie nic jeszcze nie będę mówił.
No właśnie. Ci, którzy troszeczkę się informatyką interesują, to już wiedzą, że to tu puste, puste jeszcze było wyżej, no pustego my nie zobaczymy, prawda? No bo mamy to wszystko w kolorze tła. To jest zapis po prostu binarny. Czyli mamy tak, zero to mamy wszystkie bity wygaszone, osiem bitów, tak? Potem jedynka to jest ten ósmy, naj, naj, najmłodszy bit zapalony. Potem dwójka to jest o jedną kolumnę wcześniej, trójka to mamy dwójkę plus jedynkę, tak? Czyli mamy dwa plus jeden to jest trzy. Potem mamy czwórkę, czyli znowu kolej, przeskok do kolejnego jakby komóreczki, do kolejnego pikselka. Potem piątka to jest czwórka i jedynka, szóstka to jest czwórka i dwójka, tu mamy dodawanie takie. Siódemka to jest czwórka, dwójka i jedynka, czyli cztery, sześć, siedem i ósemka już jest w następnym pikselu, tak? Zobaczcie. Ja to rozrysowałem w postaci takiej tabeli, nieco większej. Już kiedyś takiego patentu próbowałem, wciskałem tutaj jakąś pomoc dydaktyczną. Mam nadzieję, że mi się to dzisiaj też uda. Chyba że spadnie. To będzie śmiesznie. No dobra, na razie wisi. I mam właśnie tutaj to rozpisane. Te poszczególne kolumny to są jakby poszczególne piksele jakby od tyłu zapalające się. Tu mamy w systemie dziesiętnym do dziewiętnastu, od zera do dziewiętnastu. No i tak jak powiedziałem, wszystkie osiem bitów jest wygaszonych w przypadku zera. W przypadku jedynki mamy ten bit na końcu zapalony. Potem mamy ten drugi bit, tak? Trzeci i tak dalej. Znaczy trzeci, w sensie dwa pierwsze bity tworzą nam trójkę. Potem czwórka, piątka, szóstka, siódemka i tak dalej, i tak dalej. No tu oczywiście, żeby zapalić wszystkie osiem bitów, żeby cały bajt się nam zaświecił tych danych, no to mamy aż dwieście pięćdziesiąt pięć, właściwie dwieście pięćdziesiąt sześć z zerem, tak? Czyli dwieście pięćdziesiąt pięć takich kombinacji, od zera licząc do dwustu pięćdziesięciu pięciu, to jest dwieście pięćdziesiąt sześć wartości. No bo właśnie, jak sumujemy sto dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, szesnaście, to tyle nam wyjdzie, tak? To z kolei są, jak to w systemie binarnym, kolejne, że tak powiem, potęgi, potęgi, czyli tak, dwa do potęgi zerowej to jest jeden, dwa do potęgi pierwszej to jest dwa, dwa do potęgi drugiej to jest cztery, dwa do potęgi trzeciej to jest osiem, dwa do potęgi czwartej to jest szesnaście, dwa do potęgi piątej trzydzieści dwa, szóstej i siódmej. No także w sumie właśnie mamy tutaj osiem tych bitów poszczególnych, które właśnie tworzą nam ten bajt, czyli właśnie wartość od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. I tak też zapisuje się obraz w przypadku, gdybym ja na przykład wytworzył jakiś obraz w programie graficznym, a następnie kazał zapisywać instrukcjami wejścia-wyjścia. O tym jeszcze nie mówiłem i dzisiaj o tym nadmienię. Jakbym kazał zapisywać instrukcjami wejścia-wyjścia te, te poszczególne bajty. Ale tutaj pokazaliśmy sobie, że mamy osiem tutaj tych pozycji, tak? Gdzie poszczególne jakby się zapalają piksele, czyli nazywam to bitami, tak? I to tworzy nam bajt, tak? Czyli, czyli taki, taki oktet. No i teraz, a jak sytuacja się przedstawia w przypadku, kiedy mamy cztery kolory łącznie z tłem, czyli trzy kolory takie, które coś wartościują, czyli coś wy, wypisują. No, zmodyfikujmy szybciutko ten program. Muszę sobie wybrać grafik, który obsługuje kolorki. pięć, ale tu chyba jeszcze jeden parametr muszę zmienić, zobaczmy, bo będzie źle. Tak, w dwóch <laughs> mi się to, czyli razy dwadzieścia, żeby większy skok muszę zrobić, żeby jedno pod drugim się mi wypisywało. Dobra. I teraz zobaczcie, <laughs> zdaję sobie sprawę, że licho to widać. Natomiast tak, pierwszy wiersz na górze, tak, można tak powiedzieć, był całkowicie wyzerowany, czyli to było to kolor tła, tu gdzie mamy te takie dziurki takie, to jest kolor tła. I potem mamy tak, kolor pierwszy, czyli ten czerwony, nazwijmy to, kolor drugi, czyli żółty, zielony i kolor trzeci, czyli niebieski. Czyli mamy tak, zero, jeden, dwa, trzy. I potem czwórka się pojawia już w kolejnym rzędzie, tak? Czyli mamy jedyneczkę, kolor pierwszy, tak? Na drugiej pozycji. Potem mamy dwie jedyneczki, czyli dwa czerwone, czyli cztery i jeden to jest pięć, tak? Potem cztery i dwa, no bo tu mamy, cały czas tu koduje nam czwórkę, a tu kolor drugi to jest właśnie dwa, jeden razy dwa, to jest już szóstka. A potem mamy siódemkę, czyli kolor pierwszy i kolor trzeci. No i później przechodzimy do koloru zielonego na przodzie, czyli mamy już ósemkę, czyli cztery razy dwa. Żeby to lepiej sobie zobrazować, też przygotowałem pomoc dydaktyczną. Słuchajcie, dzisiaj jestem bardzo dobrze przygotowany do tego odcinka. Zresztą nagrywam kilka odcinków naraz. Mam nadzieję, że nie spadnie. No i właśnie mamy tą historię, o której mówiłem. Tu już mamy cztery tylko pozycje, bo y, trójkolorowy obraz właśnie możemy zapisać w ten sposób, że mając wszystkie, wszystkie te niebieskie kolorki, to da nam to razem dwieście pięćdziesiąt sześć w zasadzie, to znaczy dwieście pięćdziesiąt pięć, bo od zera liczymy. No i liczymy to tak. Mamy tak zero, no to jest nic, tu mamy kolor o wartości jeden razy jeden daje nam jeden. Kolor o wartości dwa razy jeden daje nam dwa. Kolor o wartości trzy razy jeden daje nam trzy. I potem kolor o wartości jeden, przechodząc już do następnego, bo tu już mamy wypełnione, do następnego piksela daje nam cztery. Potem mamy kolor o wartości jeden z cztery i jeden daje pięć. cztery i kolor o wartości dwa razy jeden daje nam sześć. Potem mamy tu cztery i kolor o wartości trzy razy jeden daje nam trzy, to jest siedem. I potem mamy ósemkę, czyli kolor o wartości dwa też na drugiej pozycji, bo to jest dwa razy cztery. Potem mamy dziewięć, czyli dwa razy cztery, dwa razy cztery tu plus jeden. jeden razy jeden, tak? Potem dwa razy cztery to jest osiem plus dwa razy jeden, dwa, czyli dziesięć i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tutaj też nie wykonałem tego do dwustu pięćdziesięciu pięciu, no bo to za dużo kartek by było potrzebnych. Do... Poza tym trwałoby to strasznie długo. W związku z tym właśnie tak mamy kodowane poszczególne te bajty w tych połkach. Ale spróbujmy sobie pobawić się jeszcze jakoś inaczej w tym programie. Ja tutaj w trybie bezpośrednim będę pisał połk S T przecinek, sprawdźmy, sześćdziesiąt cztery powiedzmy, sześćdziesiąt cztery. Zapalił nam się w kolorze jeden piksel. I teraz zobaczcie, w tym miejscu on się zapalił. I teraz zobaczcie, yy, nie muszę tego wklepywać, ja to mogę podróżować. sześćdziesiąt cztery zrobimy tak, razy dwa. Niech on to sam policzy. Razy dwa. Nie do potęgi. Razy dwa. Powinien zapalić się w tym samym miejscu piksel, ale zielony, bo on ma tą wartość dwa. Czyli zobaczcie, tu gdzieś załóżmy, że jest kolumna, która odpowiada te, tej sześćdziesiątce czwórce i zapalił się tutaj, zapaliła się ta jedynka, tak? Na, na tej pozycji. E, to jeżeli teraz właśnie ja sześćdziesiąt cztery razy dwa każę mu wykonać, to zapali się w kolorze zielonym. Zobaczmy, mam nadzieję, że to będzie widać, postaram się powiększyć ten obraz. Razy dwa. Tak, no ewidentnie zmienił ten kolor. I jeżeli zrobię sześćdziesiąt cztery razy trzy, no to będzie niebieski. A co będzie, jeżeli zrobię sześćdziesiąt cztery razy trzy plus jeden?
Zapalił mi się, zobaczcie, właśnie w tej kolumnie zapalił się niebieski, a tutaj o dwa, o trzy piksele w tą stronę zapalił się ten o wartości jeden, bo dodałem jeden, tak? To dodajmy dwa. Zielony, bo tutaj w tym rzędzie one co jeden się zmieniają, tak? jeden, dwa, trzy. A spróbujmy plus dwanaście. dwanaście. Tak? O jedno się przesunęło i na niebiesko. Zobaczcie, dwanaście. W tym rzędzie jest jeden tylko piksel zapalony z tych czterech. Bo tu jeszcze mamy to sześćdziesiąt cztery razy trzy. Jak samo dwanaście zrobię, zobaczcie, to ten piksel wyższy mi zniknie. sześćdziesiąt w tym adresie S T sześćdziesiąt cztery razy trzy skasuję i zostawię samo dwanaście. I zostanie mi tylko ten drugi piksel. Zgadza się? Zgadza się. Tak można się oczywiście bawić na piechotę, to, to trwa i trwa. Natomiast jeszcze tutaj podejrzę, chociaż to już było widoczne w tym grafiksie czwartym bardzo wyraźnie, ale na przykład gdybym chciał spróbować, nie wiem, czy to mi się uda, bo tutaj będę musiał jeszcze zmienić parametr chyba razy osiemdziesiąt. No zobaczmy, nie, razy czterdzieści chyba. Zaraz sprawdzę to. osiem, grafix osiem, o tej najwyższej rozdzielczości, nie dwadzieścia, zrobimy czterdzieści. Tak, i to będzie dobrze. Tutaj mi się rysują te piksele, ale tak naprawdę one są właśnie mega, mega małe, ale tutaj mogę nawet do stu sześćdziesięciu, do okienka tekstowego to zrobić, ale już bez pauzy zrobię, żeby szybciej było. Czyli będzie tak, tu będzie nie dwadzieścia cztery, tylko sto sześćdziesiąt mogę spokojnie zrobić. Pauzę pomijam, żeby to szybciej się rysowało. O, no i mamy oczywiście tu już więcej tych pikseli od tego najstarszego do, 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 w kierunku młodszego. Coraz więcej, coraz więcej. osiem takich pikseli będzie na, na końcu zamalowanych wartością dwieście pięćdziesiąt pięć. Spróbujmy. Poke S T przecinek dwieście pięćdziesiąt pięć. Gdzieś tutaj się powinien pojawić na górze, na samym początku. O, to jest taka kreseczka. Mam nadzieję, że to jest widoczne. A jak zrobię dwieście pięćdziesiąt cztery, to zmaże mi się ostatni piksel, czyli ta kreseczka minimalnie się skróci, słuchajcie, od tej strony, od tej, od tej strony się skróci o jeden piksel. Faktycznie. Mam nadzieję, że to jest widoczne.
To tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.